Eskalacja terroru medialnego, propagandowego przybiera groteskowe formy. Nie ma takiego absurdu, nie ma takiego idiotyzmu, którego by usłużni ludzie dla potrzeb Gazety Wyborczej i tamtego środowiska nie wygłosili publicznie, gdyby tego dla nich nie napisali. Oto człowiek posługujący się pseudonimem Dawid Warszawski. W rzeczywistości jest to Konstanty Gebert, który ma status podrabinka, czy może już rabina, bo te informacje zniknęły z jego hasła w Wikipedii, kiedyś były. Ten człowiek wypowiada się na tematy, o których nie tylko, że nic nie wie, ale ma prawo nie wiedzieć i coś mówić, gdyby zweryfikował wiedzę, którą pozyskuje skądinąd. On tego nie robi. Wypowiada się w Gazecie Wyborczej 5 sierpnia tego roku w taki sposób. Brygada Świętokrzyska to była jedyna formacja kolaborancka, jaka w Polsce powstała. Panie Dawidzie Warszawski, jaka jedyna? Były formacje kolaboranckie i trzeba o nich mówić. Niech pan o tym mówi. Gwardia i Armia Ludowa, czyli zbrojne ramię tak zwanej Polskiej Partii Robotniczej. Jawna, od samego początku jednoznaczna agentura, która prowadziła działalność antypolską. Już podczas okupacji współpracowali z Gestapo, masowo mordowali Żydów i pracowali od początku do końca pod opieką, pod kuratelą Sowietów. To byli kolaboranci. I za to, że byli tolerowani, że polskie państwo podziemne nie podjęło wobec nich zdecydowanych kroków, zapłaciło tamte pokolenie potworną cenę. Cenę krwi. A w takim razie jak potraktujemy takie formacje jak policja żydowska w gettach, kilkadziesiąt tysięcy uzbrojonych w grube drewniane pały ludzi, umundurowanych, hierarchicznie zorganizowanych, z dowódcami, którzy przecież organizowali łapanki, wyciągali ludzi z domów, ze schronów, z miejsc ukrycia, ze schowków, ładowali ich na wagony. To nie Polacy robili. To nie Polacy byli z tymi pałami. Nie Polacy byli tam umundurowani. Dlaczego o nich pan nie mówi? Jak mówimy o formacjach kolaboranckich, proszę o tym przynajmniej wspomnieć. W getcie w Warszawie i prawdopodobnie także w Łodzi były placówki żydowskiego gestapo, które nie podlegały pod Judenraty, podlegały bezpośrednio pod dyrektywy niemieckiego gestapo. Czy to nie była kolaboracja? Można na to różnie patrzeć. Możemy mówić, że ich ktoś zmusił, że im kazał, że walczyli o życie. To jest trudne tłumaczenie, ale takie formacje rzeczywiście były. Na czele tej placówki, to jest Leszno 13, Urząd do walki z lichwą i ze spekulacją na ulicy Leszno 13 ówczesnej, ten budynek stoi, te podziemia się zachowały. Tam było wiele dramatów, wiele zejść śmiertelnych ludzi, z których wymuszano kosztowności, dolary.
Na czele tej instytucji stał rabin Abram Geinswach. Nie wiadomo, co się z nim stało. Nie wiadomo także, co się stało z wieloma policjantami z getta. Ci, którzy pojechali do obozów zagłady, zginęli. Ci, którzy gdzieś byli rozstrzelani w trakcie, zginęli. Ale przecież nie wszyscy. I w aktach delegatury rządu na kraj są bardzo niepokojące informacje, że wielu z nich przeżyło, było dalej w służbie niemieckiej i brali udział w różnych, bardzo dla nas niekorzystnych, delikatnie mówiąc, operacjach. To były formacje kolaboranckie, ale nie Brygada Świętokrzyska i nie Narodowe Siły Zbrojne. Gdyby Brygada Świętokrzyska kolaborowała z Niemcami, w dodatku w tak jawny sposób, jak to się mówi, że jeździli samochodami niemieckimi, wizytowali placówki gestapo, gdyby setkami mordowali akowców, ludowców, socjalistów, wszystkich innych, to przecież miejscowa Armia Krajowa, która była wielokrotnie silniejsza, musiałaby z nimi coś zrobić. Musiałaby się ich pozbyć, a nie z nimi rozmawiać, nie próbować ich wcielić w swoje szeregi. I to by się stało. Scalenie by nastąpiło. Dowódca brygady zastrzegał sobie tylko jedną rzecz, żeby brygada nie została rozformowana i żeby pod koniec wojny, gdy Niemcy będą uciekać, brygada, żeby mogła iść na zachód i robić to, do czego była powołana, do czego była przeznaczona. Zajmować ziemie zachodnie, które miały stać się częścią Polski. To była istota działania brygady, a nie to, co pan opowiada, to, co pan pisze. Wykazuje się pan niezwykłą niekompetencją, która pana po prostu ośmiesza, bo człowiek prymitywny, nie mający o tym wszystkim pojęcia, gdy coś powie, jest traktowany z przymrużeniem oka. Ale jeśli pan w gazecie o największym zasięgu w Polsce, pan o takim statusie i takim cenzusie opowiada takie rzeczy, to jest aż przykre i bolą uszy. Twierdzi pan, że jednym z czołowych dowódców Brygady Świętokrzyskiej był jakiś Hubert Jura, pseudonim Tom. Jakie pan ma źródła? Skąd ma taką wiedzę? Ten człowiek w brygadzie pojawił się dopiero 20 lutego 1945 roku, już poza terenem byłej Rzeczpospolitej, poza terenem okupowanym przez Niemców, nie dostał żadnej funkcji w brygadzie. Gdy brygada doszła do wojsk amerykańskich, kapitan Tom został przekazany wywiadowi drugiego korpusu w celu sprawdzenia tych wszystkich poszlak, pogłosek o jego współpracy z Niemcami. I na polecenie Anglików został natychmiast wypuszczony i w dodatku powierzono mu placówki wywiadowcze na styku z Armią Czerwoną. Sprawa do wyjaśnienia, ale nie do przesądzenia, tak jak pan to zrobił. Bardzo wiele rzeczy, które pan poruszył, są nieprawdziwe. I to jest przykre, bo to dotyczy nie tylko pana, nie tylko pana relacji z przeciwnikami, za których pan uznał Brygadę Świętokrzyską, ale miesza pan do tego osoby publiczne, osoby pełniące wysokie i najwyższe funkcje państwowe.
Otóż twierdzi pan, że w ubiegłym roku premier Mateusz Morawiecki w Monachium złożył wiązanki kwiatów, zapalił znicze, czyli w jakiś szczególny sposób uczcił żołnierzy Brygady Świętokrzyskiej, którzy tam jakoby zginęli. Jest to nieprawda. Niech pan jedzie do Monachium, niech pan sprawdzi tę kwaterę, niech pan zobaczy, bo tam są nazwiska. Premier Morawiecki złożył kwiaty na grobach polskich obywateli, którzy zostali uwolnieni z obozów koncentracyjnych, z więzień, z robót przymusowych i przejściowo byli przygarnięci przez brygadę w celach zapewnienia im bezpieczeństwa, opieki medycznej i utrzymania, czyli dawania im żywności. Te osoby nie przeżyły, bo były w takim stanie chorobowym i tak wycieńczone, że tam zmarły i tam zostały pochowane. I to im cześć złożył premier Morawiecki, a nie żołnierzom i oficerom Brygady Świętokrzyskiej. Jak pan może, nie sprawdzając, nie wiedząc, rozpowszechniać takie rzeczy? Okazuje się, że tak jakby niektórym wolno więcej. Nieprawda. Nie wolno. Posługiwanie się tego typu informacjami, nie tylko że niesprawdzonymi, ale od początku do końca nieprawdziwymi, które zostały dawno opisane, od wielu miesięcy. Te sprawy są wyjaśnione, są opublikowane nazwiska tamtych ofiar, że nie byli to żołnierze Brygady Świętokrzyskiej, nie upoważnia pana do tego, żeby udawać, że pan tego nie wie. Jeśli pan nie wie, jeśli nie potrafisz, to nie pchaj się na afisz.